Dziś czas na warszawskie Willmanny. Michael Willmann, zwany śląskim Rembrandtem, był malarzem, grafikiem czy freskantem związanym z klasztorem w Lubiążu, ale to przeczytacie na Wikipedii. Mnie interesują warszawskie Willmanny i tu historia jest inna w zależności kto ją opowiada. W Warszawie powiedzą, że profesor Lorenz uratował te płótna, bo w Lubiążu była najpierw Armia Czerwona, potem klasztor padł ofiarą szabrowników. W Warszawie te obrazy zostały ocalone, zakonserwowane i dlatego przetrwały. Na Dolnym Śląsku usłyszycie, że obrazy te po prostu ukradziono. Nie rozstrzygam, zajmę się tymi Willmannami w warszawskich kościołach. Jeśli te wielkie formaty wiszą jak tu na Chłodnej w głównym ołtarzu, to może da się to jeszcze obronić, ale na przykład u Wszystkich Świętych wiszą sobie w ciemności. Można oczywiście zapalić im światło za 1 euro, czyli 3 złote, przynajmniej kurs proboszcz ma dobry, choć ramy lekko dziurawe, albo barokowy mistrz jest tu tylko tłem dla gwiazdy betlejemskiej z Pepco za 29,99. Jeszcze gorzej jest u Paulinów na Długiej. Mają dwa Willmanny, ciekawszy jest ten, ale nie tylko przez wartość płótna, ale i sposób ekspozycji, który bardzo wiele mówi o estetyce gospodarzy. W tej nawie głównym bohaterem jest papież, oświetlony. Przypomina sprzedawcę ubezpieczeń z USA na ręku z dzieckiem a la reklama Bobowity. A tu obok w ciemności jakiś mistrz baroku. Niech nie przeszkadza, ale najgorzej jest w katedrze. Nie trzeba chyba mówić, co zostało z przedwojennej katedry, gdy opuścili nas miłośnicy Goethego, Wagnera i tylko jednego austriackiego malarza. W każdym razie do katedry też trafił Willmann. Wedle mojej rozpiski nawet trzy. Znalazłem jednego. Zapytacie, gdzie on jest? Przecież w zniszczonej katedrze, a potem odbudowywanej, taki skarb zasługuje na godne miejsce. Otóż upchnęli go tu, w kaplicy, z jak najbardziej współczesnym akordem głównym. Nie pasuje? Nie szkodzi. Grunt, że wisi i nie przeszkadza. Jak tak mają być prezentowane te skarby baroku, to może faktycznie lepiej je oddać do Wrocławia.